Przypadł mi honor, wielki zaszczyt to, że mogę występować w imieniu swojego klubu, klubu P S L Trzecia Droga, właśnie popierając tą, tą uchwałę, tak ważną tą uchwałę. czterdzieści pięć lat minęło od powstania K P N u. czterdzieści pięć lat temu, jakbyśmy się to cofnęli, jak wyglądała Polska? Była Polska zniewolona, Polska po grudniu siedemdziesiątym, Radomiu siedemdziesiąt sześć, po inwazji w Czechach w sześćdziesiątym ósmym roku, po agresji na Afganistan przez Rosję. Sytuacja wydawałoby się beznadziejna, bo tak ją wszyscy oceniali. I wtedy powstaje między innymi K P N. Powstaje w ramach wielkiego ruchu, który się zaczął tworzyć. Od Robcio, K O R był bardzo ważnym składnikiem K P N, był inny, wyróżniał się. Wyróżniał się dlatego też przez artykułowanie swoich haseł, jak na tamte czasy pamiętamy, wydawało nam się bardzo radykalne i bardzo prowokacyjne. Ale te hasła padły i też kształciły całą strukturę K P N u. Chcę zwrócić uwagę Państwu, że te czasy wydawały się czasami beznadziejnymi. Te czasy takie wydawały się beznadziejnymi prawie do osiemdziesiątego ósmego roku. O tym wszyscy zapominamy. To by minęło tylko czterdzieści pięć lat. I gdzie jesteśmy obecnie? Kim jest obecnie Polska? Kto by uwierzył czterdzieści pięć lat temu, że Polska będzie państwem suwerennym, że siedemnastego września dziewięćdziesiątego trzeciego roku wyjdzie ostatni żołnierz rosyjski? Czego podejrzewam tej daty nawet członkowie Wysokiego Parlamentu. Dużo ludzi nie pamięta, kiedy został wyprowadzony żołnierz rosyjski z Polski, a które właśnie zapoczątkowane zostało w tym czasie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że wygrała, K P N stanowił ważny bardzo moduł papierowej rewolucji. Papierowej rewolucji ruchu non-violence, walki bez użycia przemocy, która obaliła system. W świecie zachodnim się mówi teraz, że obalił mur, padł mur berliński. Nie mur berliński. To był wielki czas później wielkiej Solidarności, później osiemdziesiąty dziewiąty rok, to była Polska. Ale my nie potrafimy czcić swojej pamięci i swoich największych zwycięstw, bo to zwycięstwo jest porównywalne do zwycięstwa do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. I tym jednym z tych ważnych modułów, tą jedną z ważnych dywizji, która zadecydowała o tym przełomie, o tym zwycięstwie, jest właśnie, był właśnie K P N. K P N, który był ugrupowaniem bezkompromisowym. Bezkompromisowym. Ugrupowaniem, które wykształcił też, bo jak, tak jak mówiłeś, Zbyszku, bardzo dużo dużych, bardzo dużo szaconych działaczy przez te wszystkie lata. I zawsze mówię, że ty jesteś, Sławek Neumann, z którym miałem przyjemność też przez długie lata współpracować, Aszyk, pamiętasz, dawniej był, Stasiu Gawłowski. To też byli działacze, bo o sobie nie powiedzieliście. I co jest ciekawe, zwróćcie uwagę, jesteście jako członkowie K P N u, ja byłem współpracownikiem, wywodziłem się z Ruchu Młodej Polski i ze struktur podziemnych Solidarności. Wy wszyscy jesteście w różnych ugrupowaniach. To jest ta dobra szkoła patriotyzmu, patriotyzmu, który wykształcił w was K P N, wierności swoich ideałom. Ja mam przyjemność współpracować z Piotrusiem Zgorzelskim, więc wiem, jak dla niego są ważne zasady Przyjaźni, honoru i patriotyzmu. I tak wiem, że taki jesteś i ty, Zbyszku, ty, Andrzeju. Każdy ma swoje inne na to spojrzenie, inną drogę. Ale każdemu was i każdemu K P N-owcowi z tego okresu leżała Polska na sercu.